Zarządzanie kontaktami. Import kontaktów z innego telefonu. Nokia Lumia sześćset dziesięć N F C posiada zainstalowaną aplikację Transfer kontaktów, która za pomocą połączenia Bluetooth pozwala przenieść kontakty z innego telefonu. Pamiętaj, że w telefonach musi być włączony Bluetooth i ustawiony jako dostępny lub widoczny dla innych urządzeń. Jeśli nie wiesz, jak włączyć Bluetooth w telefonie, skorzystaj z rozdziału Włączanie protokołu Bluetooth. Dotknij ikonę strzałki znajdującą się na ekranie głównym. Przesuń listę w dół i wybierz Transfer kontaktów. Zapoznaj się z treścią komunikatu i dotknij Kontynuuj. Z listy wybierz telefon, z którego chcesz zaimportować kontakty. W naszym przypadku Galaxy S. Pamiętaj, że Bluetooth w drugim telefonie musi być włączony i ustawiony jako dostępny lub widoczny dla innych urządzeń. Wpisz w drugim telefonie hasło widoczne na ekranie Nokii Lumii sześćset dziesięć N F C i zaakceptuj połączenie między telefonami. Dotknij OK. Wyświetlone zostaną informacje o znalezionych kontaktach. Aby rozpocząć transfer kontaktów, dotknij Kontynuuj. Kontakty zostały zaimportowane. Dotknij przycisk Gotowe. Aby powrócić do ekranu głównego, dotknij przycisk Start.